Siemanko, siemanko, Michał z tej strony. Dzisiaj zrobimy sobie mały update rynku, bo zapraszam na mojego bloga. Tutaj możecie znaleźć wiele cennych informacji odnośnie kryptowalut, tradingu i tutaj jest na przykład mój darmowy e-book o kryptowalutach, gdzie znajdziecie podstawy kryptowalut. Linki są również w opisie. Zaczniemy sobie od CoinGecko. Bitcoin wczoraj miał nowe A T H. Lekko, lekko przebite, tak liźnięte tylko. No i Ethereum skoczyło z powrotem na dwa tysiące dolarów. Także brawo Ethereum. Gratulacje dla wszystkich hodlerów i minerów. Tak jak widać, wszystko wygląda bardzo ładnie. Jeśli chodzi o wzrosty Helium H N T. O, no to fajnie, fajnie, że tutaj lecimy do góry. Tak samo z E O S-em. A N K R też długo czekałem. No pięknie to wygląda, jeśli chodzi o spadki. Filecoin, Ecomi, no ale po takich wzrostach, no to wiadomo, że musi być jakieś odreagowanie. Tutaj e, CoinGecko nam dodał różne kategorie teraz. Mamy na przykład zwierzęta, Uniswap, czyli jednorożec, tak, mamy Doge'a i wszystkie inne, <laughs> wszystkie inne memy, coiny. Są nawet moje kaczki. Nie, to są duckdao dałem, gdzie są normalne kaczki. A, zaraz tu pod nimi. No, także kaczki się, tak jak widać, trzymają razem, tylko jakiś dragon się tutaj wcisnął pomiędzy. I co tu mamy jeszcze? Widziałem, że tam było jedzenie też. Tak, tutaj mamy Food Festival. No i pancake, sushi, no wszystko co najlepsze. Jeśli chodzi o te farmy, banany, palmy i tak dalej, to proszę uważajcie na to, bo to jest naprawdę ryzykowna gra i te procenty, które tam są, które was wabią, nie do końca też są takie, jak, jakie mają być. Także no, uważajcie na swoje pieniądze. Nie inwestujcie nigdy więcej niż e, nie możecie sobie pozwolić stracić. Dominacja zleciała na pięćdziesiąt sześć procent, także elegancko. I Gwei, no jeśli chodzi o opłaty transakcyjne na Ethereum, no to to jest normalnie jakaś porażka, ale widziałem, że w czerwcu został zatwierdzony fork London na A P E piętnaście pięćdziesiąt pięć, także możliwe, że już niedługo, już tuż, tuż się to zmieni. Jesteśmy w bardzo dobrym miejscu na rynku, więc czekamy na to, czekamy na to.
Co tutaj mamy? Tutaj mamy bitka. No jeśli chodzi o bitka, to no nie ma tutaj za dużej mocy. Tak jak widać, wolumen też maleje. Możliwe, że tutaj będzie taki head and shoulders. Możliwe, że moim zdaniem konsolidacja przez najbliższe kilka tygodni i wchodzimy w taki mały mini alt season, bo zobaczcie, co tutaj się stało. Lecimy w dół. Tutaj było przebite to wsparcie i teraz no ciekawe, jak nisko zalecimy. Nie wiem, czy ktokolwiek pamięta, jak to było w dwa tysiące osiemnastym na początku. No w sumie to już zaczęło lecieć pod koniec grudnia. I tutaj zaleciliśmy do poziomów trzydzieści pięć do trzydziestu sześciu procent i to było szaleństwo, także myślę, że wielu, wielu hodlerów na to czeka i zobaczymy, co z tego wyjdzie, jak to się potoczy. Tutaj mamy siedem projektów na kwiecień. Spójrzmy sobie. PlotX na Polygonie testnet, czyli Matic. Mamy też nasz ulubiony, przynajmniej jeden z ulubionych, EasyFi, który włącza Binance Smart Chain, także tutaj mam nadzieję, że będzie się działo. Persistence wczoraj wleciał na BitMaxa, czyli nowy Ascendix. Cena była zero czterdzieści pięć, teraz już jest koło dziesięciu dolarów, koło czterech dolarów, koło czterech dolarów chyba jakoś, jak ostatnio patrzyłem, także no poszła dobra rakieta, dobry był hype na tym coinie. Widziałem, że tam wielu youtuberów go shilowało, także jak ktoś zarobił, to pamiętajcie sobie zabezpieczyć zyski. Tutaj mamy model Stock to Flow, już wchodzimy w tą gorącą strefę. Żółta strefa to jest zwykle sygnalizuje największe wzrosty, także no już tutaj jesteśmy tuż, tuż. Także to też trzeba mieć na uwadze ten model. Tutaj widziałem, że ktoś narysował jakiś mocny zjazd. <laughs> No tutaj kolega chyba kolega chyba mu trochę zazdrości, mi się wydaje. No ale nic, nieważne. Zawsze będzie jakiś hejter, nieważne co, pamiętacie. I możliwe, że jeśli nie macie hejterów, to możliwe, że robicie coś źle. Glassnode, tutaj mamy dobre newsy, jeśli chodzi o M K R, czyli Maker. Maker ma A T H, jeśli chodzi o wypływ z giełd, co jest bardzo dobrą wiadomością dla holderów Makera. To nie jest porada inwestycyjna.
I wczoraj mieliśmy Prima Aprilis, oczywiście nasz kochany Peter Schiff przyznał się, że mylił się do Bitcoina. Ale no to akurat nie jest żart. <laughs> Tutaj później w kolejnym tweetie wytłumaczył, że to nie jest prank i mylił się, że ten Bitcoin urośnie do tak dużych rozmiarów i że tak wiele tych mądrych ludzi będzie na tyle głupich, żeby kupić Bitcoina. Ale co do reszty, to się nie mylił. Myślę, że ma lekki ból dupki o to, że go omijają te wszystkie wzrosty, a jednak to złoto, które on tak bardzo uwielbia, no póki co to gryzie glebę, chociaż jest na dobrym wsparciu i myślę, że to jest w sumie dobry moment na zakup złota, ale jak wiadomo, to nie jest porada inwestycyjna. Na moim Discordzie pojawił się również raport z Palm Beach Research od pana Tika Tiwari. Jeśli ktoś nie zna tego pana, polecam się zapoznać, a cały research jest dostępny oczywiście u mnie na Discordzie. Dostęp na Discorda poprzez zapis na e-booka, darmowego e-booka, linki w opisie. Tutaj mamy bardzo bycze newsy od BeInCrypto. Glassnode. Glassnode to jest taka firma, która analizuje on-chain data, czyli to, co się dzieje na faktycznym blockchainie, a nie to, co się dzieje na giełdach. No i tak jak widać, Glassnode tutaj siluje, że Bitcoin może dolecieć do dwustu pięćdziesięciu tysięcy dolarów. Ja również jestem tego zdania, chociaż no nie wiem jak, jak ogólnie będzie. Zobaczymy, obserwujemy rynek. Póki co Bitcoin idzie zgodnie z planem, zgodnie z naszymi założeniami, więc wszystko wygląda bardzo dobrze. Możliwe, że osiągniemy te dwieście pięćdziesiąt tysięcy. I tutaj mamy kolejne predykcje, wróżenie z fusów od bardziej znanych osobistości typu John McAfee, Tim Draper. No John McAfee to już chyba jest trochę spóźniony z tą swoją analizą tutaj, bo już miał być jeden milion, tem, jeden milion dolarów już miał być pod koniec zeszłego roku i nie, nie, nie było żadnego show w publicznej telewizji, także no, nie wiem, ja go bym tu nie wpisywał akurat na, na listę. No ale jest tutaj Tim Draper na przykład, Max Keiser, to jest y, Max Keiser sam siebie wpisał <laughs> na listę. Przypomnienie od Plan B, model Stock to Flow i rekordowa aktywność w sieci. Cały czas zwiększa się ilość adresów z Bitcoinem większym niż zero. To znaczy, że nie tych pustych adresów, ale no przynajmniej, żeby tam coś było. Tak jak tutaj cały czas rośnie, chociaż widać, że te wieloryby też się wyprzedają lekko.
I Goldman Sachs wprowadza krypto ofertę dla najbogatszych klientów. Pamiętam, jak jeszcze Goldman Sachs w dwa tysiące siedemnastym mówił, że co to za scam w ogóle, a tutaj proszę bardzo. No i większość banków też powoli, powoli się przyłącza. Jak wiadomo, PayPal też uruchomił dodatkowe opcje. Tutaj mamy wczorajszy artykuł od CoinSpector. pięć kryptowalut na kwiecień. Miejmy nadzieję, że to nie jest prima aprilis, ale przelećmy to tutaj szybko, na jakie coiny warto zwrócić uwagę. Bitcoin. No tutaj to akurat bym się nie zgodził, bo myślę, że Bitcoin będzie w konsolidacji, aczkolwiek zobaczymy, zobaczymy. Ja na pewno będę obserwował. Cardano. Również tutaj Cardano odpaliło dobry marketing w ostatnich miesiącach, także no odpalamy smart contracty, N F T i yy, gdzie jest ten Ethereum Killer? <laughs> Binance, Binance Coin, Binance Coin, czyli B N B. No B N B robi dobrą robotę. Jak wiadomo, te wszystkie farmy na B N B y, dają dużą użyteczność i co kwartalne palenie coinów na pewno będzie miało jakiś wpływ na wzrosty tutaj. Uniswap, no też jest Uniswap w dość dobrym miejscu. Jest tutaj szansa na wzrosty. Tutaj jest fajnie opisane, że właśnie dostaliśmy kiedyś airdrop, który miał czterysta tokenów Uni. Wtedy to tokeny kosztowały mniej więcej po cztery dolary. Teraz kosztują dwadzieścia osiem, co się równa no dwunastu tysiącom dolarów za friko w airdropie. To był największy airdrop, jaki dostałem. Chociaż połowę tokenów sprzedałem praktycznie od razu, to resztę sobie zostawiłem. No i teraz te tokeny są, jeszcze mam chyba z pięć tysięcy dolarów w tym Uni. Do tego dostałem też One Incha i dużo innych, ale to żeby właśnie śledzić takie rzeczy, to musicie zajrzeć na mojego Discorda albo chociaż na grupę na Facebooku. Dostęp oczywiście po zapisie na darmowego e-booka. Co za naganiacz. Jesus. No i mamy Solana. Solana też odpaliła dobre wrotki ostatnio, chociaż Solana już obserwowałem od zeszłego roku, początku. I tutaj się dzieją bardzo fajne rzeczy. Właśnie, był ten airdrop na Solanie. Mogę Wam tu pokazać, mam gdzieś to w innym okienku. Tu jest ten airdrop, ale myślę, że... O, dostałem go w ogóle. Przed chwilą jak patrzyłem, to jeszcze go nie było. Tutaj jest ten airdrop, ale wydaje mi się, że jest za późno, żeby Wam to pokazać, jak to odebrać. Będzie tam jeszcze więcej tych airdropów.
Nie wiem, jak będę miał czas, to później Wam pokażę. Jeśli ktoś z tych osób, które zarejestrowały się później, dostanie też airdrop, to Wam pokażę, jak to zrobić, bo możliwe, że tam będzie więcej tych airdropów. Chociaż no, wygląda to trochę skamersko, ale tak jak widać dwieście tokenów tutaj dostałem. Także zobaczymy. A jeśli chodzi o airdropy, tutaj jest kolejny airdrop, Auctus. Nie wiem, jakie są warunki dołączenia do tego airdropu, ale tak jak widać, ja tu dostałem dwa i pół tysiąca tych tokenów, które są warte no pięćdziesiąt centów. Ale to Wam podlinkuję i też musicie podłączyć się do swojego MetaMaska. Jak Wy mieliście tam jakieś transakcje, to możliwe, że to dostaniecie. Warto jest sprawdzić wszystkie adresy. Dobra, sprawdźmy, co tu się dzieje jeszcze na kaczkach. Jeśli chodzi o Duckstarter, no to mamy tutaj dużo projektów, które wychodzą. W zeszłym tygodniu, nie, w tym tygodniu już mnie ominęły te trzy, ale byłem bardzo blisko, byłem naprawdę bardzo blisko. Żeby się zakwalifikować, no to oczywiście trzeba być farmerem, trzeba mieć zdeponowaną jakąś tam ilość kaczek tutaj zablokowaną. Trzeba je zablokować na minimum dziewięćdziesiąt dni. Jeśli chcemy je odblokować wcześniej, no to te tokeny nam się tam palą. I e, oczywiście są whitelisty, na które trzeba się zapisać. Później na Telegramie dostajemy listę portfeli, które zostały zapisane na whitelistę i te listy są w kilku rundach zwykle. Często jest między cztery a siedem takich rund. Ja akurat jeśli chodzi o tego Cooka byłem w pierwszej liście, ale nie udało mi się tego kupić. Nawet próbowałem to nagrać, nie wiem, spróbuję to zmontować, bo jeszcze tego nie zmontowałem. Tutaj byłem na drugiej rundzie, też mi się nie udało, a tutaj chyba nie pamiętam nawet. Także no, trzeba próbować, ale tak jak widzicie, kaczki nie zwalniają. Tutaj są jeszcze cztery projekty, na ten już jestem zapisany, a te jeszcze nie są otwarte. Tutaj mogę Wam pokazać, jak wyglądają statystyki z takiego farmienia kaczek. Jeśli chodzi o roczny, roczny zarobek, to jest około sto dwadzieścia jeden procent, z tym, że musicie wiedzieć, że połowa kaczek Wam się spali. Także zanim ogólnie zaczniecie cokolwiek farmić, to przeczytajcie sobie white paper, jak to wygląda i, i z czym to się je i jak tutaj można zarobić i na przykład uczestniczyć w tych I D O. Także to by było na tyle. Dzięki wielkie, pozdrówki, siemanko, wesołych świąt i wszystkiego dobrego. Pozdrówki od Naganiacza.